Cześć, witajcie. Dzisiaj mechanika samochodowa. Pokażę Wam, jak wymienić klocki w samochodzie Renault Kadjar, klocki marki Bremo. Pokażę Wam w szczegółach, jak to zrobić, żeby bezpiecznie można było dalej jeździć, krok po kroku. Zapraszam do oglądania mojego filmu. Wymienię klocki w przedniej części samochodu i zademonstruję to na przykładzie jednego koła, ponieważ konstrukcja hamulców w obu kołach jest bardzo podobna. Z przodu tego samochodu zamontowany jest układ firmy Akebono. Przed odkręceniem i wyjęciem zacisku należy poluzować nacisk tłoka na klocki hamulcowe poprzez włożenie wkrętaka, oparcie o tarczę hamulcową i przesunięcie zacisku w kierunku zewnętrznym. Zacisk lekko chodzi, będzie możliwe teraz jego zdjęcie bez użycia większej siły. Nasadką czternaście milimetrów odkręcam teraz śruby, które mocują zacisk w jarzmie hamulcowym. Teraz uwaga, zacisk nie może luźno wisieć na przewodzie hamulcowym, ponieważ go uszkodzi. Z wieszaka na ubrania zrobiłem wieszak metalowy, którym podwieszę ten właśnie zacisk do sprężyny, która jest umieszczona w zawieszeniu przedniego koła. Teraz można bez przeszkód zdemontować klocki hamulcowe ręką lub przy pomocy wkrętaka montażowego. Teraz zobaczmy, jak wyglądają zużyte oraz nowe klocki hamulcowe oraz rzućmy okiem na pozostałe części układu hamulcowego.
Dobrze jest, sprężynki zdjęte. Przystąpię teraz do sprawdzenia grubości tarczy hamulcowej. Przy okazji zobaczę, w jakim stanie jest powierzchnia tarczy hamulcowej. Suwmiarka ma wcięcie. Pozwoli te wcięcie ominąć rant, który powstał na tarczy hamulcowej i przy okazji zmierzę grubość tej tarczy. Na tarczy jest grubość dwadzieścia pięć milimetrów, więc można jeszcze tę tarczę eksploatować. Pojazd nie przejechał wiele, zaledwie sześćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. Grubość okładziny na klocka cztery milimetry. Te klocki można już z powodzeniem wymienić. W porównaniu zużytych klocków z nowymi widać, jaka jest różnica w grubości okładzin. A teraz bardzo ważne zadanie. Te miejsca w jarzmie hamulcowym trzeba bardzo dokładnie wyczyścić, żeby klocki mogły pracować płynnie i równomiernie. Musi być usunięty cały nagar, całe zabrudzenie. Powierzchnia musi być gładka, czysta, wolna zanieczyszczeń. Najlepiej zrobić to płaskim pilnikiem i szczotką drucianą. Teraz uwaga, kolejny bardzo ważny moment. Chodzi o, chodzi o sprawdzenie prowadnic, w których umieszczone są sworznie. Sworznie te przykręcane są do zacisku układu hamulcowego. Sworznie muszą się przemieszczać w prowadnicach bez zacięć, bez oporów i takie sworznie warto wyjąć, zobaczyć ich stan techniczny, czy nie są skorodowane, należy je wyczyścić i oczywiście nasmarować nowym smarem, smarem silikonowym, wysokotemperaturowym, na przykład takim, jaki stosuje się do cylinderków hamulcowych. Przy naprawie użyłem smaru C X osiemdziesiąt. Oczywiście przydatne linki techniczne umieściłem pod opisem mojego filmu. Przy takim smarowaniu warto jeszcze wprowadzić niewielką ilość smaru do wnętrza prowadnic. Przy demontażu pamiętajcie o tym, aby nie uszkodzić osłon gumowych. W przypadku nieszczelnych osłon należy je wymienić na nowe. Przy montażu sworzni należy dokładnie umieścić osłony gumowe w miejscach, gdzie powinny przylegać. Nie dopuścimy w ten sposób do rozszczelnienia urządzenia, a tym samym do przedostawania się nieczystości jak piasek, brud i tak dalej. Ważne jest, aby zacisk przesuwał się luźno w prowadnicach, bez żadnych oporów, bez żadnych zacięć. A hamulce będą z jednakową siłą hamować, nie wystąpi wtedy efekt ściągania podczas jazdy przy hamowaniu samochodem.
Osobiście jestem ciekawy, ile mechaników tak naprawdę dokładnie czyści i smaruje układ hamulcowy. Po takim smarowaniu i czyszczeniu i klocki hamulcowe będą równomiernie się zużywać. A tak przy okazji, efektem takiego czyszczenia jest dłuższy czas eksploatacji klocków i tarcz hamulcowych. Przy wkładaniu sworzni do prowadnic należy pamiętać, aby kilka razy poruszać nimi w celu rozprowadzenia smaru wewnątrz prowadnicy. Do cofania tłoczków hamulcowych użyłem zestawu przeznaczonego do tego celu. Naniosę teraz preparat wysokotemperaturowy od strony metalicznej klocków oraz na ich osłony. Preparat ten zapobiegnie piskom klocków. Wyczyszczę teraz sprężyny umieszczone w zacisku hamulcowym. Sprężyny wykonane są z nierdzewnej stali, więc nie ma potrzeby ich wymiany. Kolejna czynność to umieszczenie czujnika akustycznego w klocku hamulcowym. Czujnik ten ostrzega o nadmiernym zużyciu okładzin hamulcowych. Następnie zakładam wcześniej pomalowane osłony klocków hamulcowych. Krawędzie klocków, które stykają się z jarzmem, smaruję smarem wysokotemperaturowym miedzianym. Takie smarowanie zapobiegnie zapiekaniu się krawędzi klocków.
Przed montażem doczyszczę jeszcze jarzmo w miejscu styku klocków i sprężyn. Wyczyszczone miejsca posmaruję jeszcze smarem miedzianym wysokotemperaturowym, który zapobiegnie przypiekaniu części współpracujących. Wyczyszczę jeszcze zabrudzenia na powierzchni tłoka hamulcowego. Po takim czyszczeniu warto jeszcze podważyć delikatnie uszczelkę tłoka i zobaczyć, jaka jest powierzchnia jego pod spodem, czy nie jest skorodowany, czy nie jest zanieczyszczony. Jeżeli nie, to wszystko w porządku, ale warto jeszcze nanieść do środka smaru do cylinderków hamulcowych. Smar ten spowoduje, że tłok będzie przesuwać się równo, równomiernie, bez zacięć. Następnie uciskając osłonę tłoka, można ten smar równomiernie rozprowadzić po krawędzi tłoka.
Wprowadzę przyrząd, który pokazywałem wcześniej, do zacisku i wycofam tłok, robiąc miejsce na nowe klocki. Tu jeszcze uwaga. Ważne jest, aby nie pominąć takiej czynności jak odkręcenie korka w zbiorniku płynu hamulcowego, ponieważ cofając tłok, ten płyn będzie narastać. Krótko mówiąc, ten płyn z cylinderka cofa się do zbiorniczka i dlatego musimy ten poziom w zbiorniczku obserwować. Przy cofaniu cylinderka pamiętajmy, aby jeszcze układać uszczelkę w harmonikę. Tą uszczelkę, która osłania tłok w zacisku. Gdy płynu w zbiorniczku dużo przybędzie, możemy go usunąć na przykład za pomocą zwykłej strzykawki. Wykręcam teraz przyrząd i sprawdzam ułożenie uszczelki. Ułożenie uszczelki jest bardzo ważne, więc sprawdźmy jeszcze raz, czy równo się ona układa. Prawidłowo ułożona uszczelka układa się w harmonikę i tak powinno być. Jeszcze przeczyszczę z kurzu i na krawędź tłoka nałożę niewielką ilość smaru miedzianego wysokotemperaturowego. Następnie zakładam sprężynki na jarzmo hamulca. Montaż jest prosty. Te blaszko sprężynki po prostu wciskamy na swoje miejsca. Jedną u góry, drugą na dole. Teraz bez problemu zakładam klocki hamulcowe na swoje miejsca. Ale tu jest bardzo ważna uwaga. Pamiętajcie, żeby te klocki założyć w taki sposób, żeby sprężynka, która jest na dole czy u góry, wypychała klocki na zewnątrz. To właśnie teraz widać i zaraz pokażę Wam, zademonstruję, na czym to wszystko polega. Po prostu sprężynki muszą odpychać klocki od tarczy hamulcowej. Żeby nie było tak, że założycie sprężynkę, a ten koniec sprężynki będzie na zewnątrz klocka. On, ten koniec musi być umieszczony pod klockiem, między klockiem a tarczą hamulcową. To jest bardzo ważne. Część mechaników niestety popełnia ten błąd. Te sprężynki działają tak, że jak puścimy nogę z hamulca, to odpychają klocki od tarczy hamulcowej, oczywiście w minimalny sposób, powodując, że mamy luz, czyli klocki podczas jazdy bez hamowania nie dotykają o tarczę hamulcową i przy okazji też nie zużywają się.
Po założeniu klocków zademonstruję Wam, zobaczcie, jak pracują klocki i sprężynki już po całym założeniu. Czyli naciskamy, one wracają, one muszą sprężynować. Jeżeli sprężynują na dole i u góry, właśnie w taki sposób, to wszystko jest ok. Możemy już przystąpić do zakładania zacisku. Pamiętajmy, sprawdźmy dokładnie, czy klocki naprawdę dobrze funkcjonują, czy nigdzie nie ocierają, czy mają swobodę przemieszczania się. Tylko takie zmontowanie zacisku z klockami powoduje, że mamy porządnie zrobione hamulce. Można teraz z powodzeniem założyć zacisk hamulcowy na swoje miejsce. I dokręcam zacisk dwoma śrubami, grzechotką z kluczem nasadowym czternaście milimetrów, a następnie kluczem dynamometrycznym z siłą dokręcenia w granicach trzydzieści dwa trzydzieści osiem niutonometrów. Po takim dokręceniu odtłuszczam teraz tarcze hamulcowe specjalnym preparatem. I teraz uwaga, mega ważna sprawa. Zacisk chodzi bardzo luźno na boki, tak ma być. On po prostu przemieszcza się, ponieważ nie jest wypompowany jeszcze płyn hydrauliczny, który musimy dopompować. Nawet ręką wystarczy dopompować pedał hamulca po to, aby on stał stabilnie, żeby już nie było luzu. Jak tego nie zrobicie, możecie spowodować wypadek, rozbić samochód, ponieważ nie będzie w tym momencie samochód hamować. Trzeba koniecznie kilkakrotnie nacisnąć hamulec, żeby dopompować płyn do cylinderka. I na koniec sprawdzamy poziom płynu hamulcowego w zbiorniczku, zakręcamy nakrętkę i to jest wszystko. Po założeniu koła i jego dokręceniu możemy cieszyć się sprawnym układem hamulcowym po wymianie klocków.
I to jest wszystko. Powoli film dobiega końca. Wymiana klocków w Renault Kadjar jest zakończona. Jeżeli macie inny samochód niż ten, który prezentuję w filmie, nie martwcie się, zapamiętajcie link do filmu. Ten link Wam się z powodzeniem przyda, ponieważ wymiana klocków w innej marce samochodu, z przodu oczywiście, jest bardzo, bardzo podobna. Na tym kończę. Dziękuję za obejrzenie filmu. Pamiętajcie o subskrypcji kanału. Do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się. Cześć.